Dzień dobry kochani, witam Was w drugim odcinku Motorwizji. Jesteśmy w Motorlandzie, w naszej siedzibie. Dzisiaj dni otwarte. Pokażemy Wam, co tutaj się działo przez ostatnie 3 dni. Powiemy Wam trochę o nowościach i w kilku cyferkach postaramy się też podsumować sezon. A na deser, na koniec zabierzemy Was w Bałkany. <laughs> Także zapraszam Was do relacji.
Coraz większa gama, coraz większe pojemności. Proszę, piękny cruiser, duże motocykle ADV, małe motocykle ADV, elektryki. No ten rynek, bym powiedział, w pełni jest w całym asortymencie tutaj zaspokojony. A przy okazji muszę powiedzieć, że firma Motor-Land chyba wie, jakie marki brać, bo naprawdę podejrzewam, że taką ofertę to ma chyba niewielu importerów w Polsce, zwłaszcza że takie Benelli czy to Kymco to też nie są firmy, które są na rynku od przedwczoraj. Myślę, że trochę klienci będą musieli się do tego QJ'a przyzwyczaić, ale chciałem powiedzieć, że to naprawdę, naprawdę jest kawał zacnej maszyny i nie wiem, jak, że tak powiem, importer to robi, ale ceny są jakieś takie podejrzanie niskie.
Pierwszą nowością, pierwszą marką, o której chcę Wam powiedzieć, jest QJ Motor. Marka zadebiutowała na początku sezonu 24, czyli bieżącego sezonu, i zrobiła rewelacyjny wynik. Na dzień dobry przeskoczyła sprzedażą takie marki jak CF Moto, jak Voge czy Kove. QJ Motor, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, w telegraficznym skrócie: 125, SRV 125, absolutny hit sprzedaży poprzez Adventure'y, których specjalnie reklamować nie trzeba, od 550 poprzez 650 do 800, a najnowszy rodzynek to ten oto SRK 800RR, czyli czterocylindrowy rzędowy silnik o pojemności 800, jak można się domyśleć z nazwy. Test tego motocykla mieliśmy okazję już robić na torze Poznań. Jak on się zakończył i przebieg całego testu szukajcie na naszym kanale. I na deser creme de la creme, czyli absolutna petarda sprzedażowa i w ogóle hit tego sezonu od QJ Motor, czyli SFA 1000.
Litrowa V2, kapitalnie brzmiąca, świetnie jeżdżąca, kapitalne zawieszenie, wleczone wahacze. Ciężko się dziwić, że sprzedaje się tak dobrze. A teraz idziemy do naszych gości.
Cena do jakości super, dużo mocy, mega rozwinięty panel i co chcieć więcej.
Jest świetnie, naprawdę zabawa jest fenomenalna. <laughs> Fantastyczne.
Co najbardziej zwróciło uwagę?
Kurczę, no wszystko. <laughs> Ja jeszcze nie mogę znaleźć słów.
Dobra. Dobra, dzięki. Kolejną istotną nowością jest to, co w tym sezonie zaoferowało nam Morbidelli, czyli Moto Bologna Passione. Do tej pory znaliśmy Cruisera z litrową V2. Był w ofercie też, nadal jest oczywiście Naked o pojemności pół litra. W tym sezonie Morbidelli pokazało nam skuter SC125. Bardzo nowoczesny, bardzo designerski, bardzo delikatny, bardzo ładny stylistycznie skuter. A na sam koniec sezonu, w zasadzie motocykl, który pojawił się na koniec września, początek października, to duży turystyk o oznaczeniu T1002VX. Motocykl ten posiada V-kę, którą znamy właśnie już z Cruisera wspomnianego wcześniej. Jest bardzo dobrze wykonany, zapowiada się jako duży, wygodny motocykl turystyczny, który rzeczywiście można jechać dużo, dużo dalej niż każdym innym z ich oferty. Pierwszy zarejestrowany Morbidelli T1002 VX. <laughs> Więc poprosimy Cię o 2-3 zdania na temat tego motocykla, bo chyba jako pierwszy w Polsce masz najwięcej doświadczenia do tej pory.
<laughs> To jest, wiesz, to takie dziwnie się czuję, że mam najwięcej doświadczenia, ja się wcale nie czuję, <laughs> są bardziej doświadczeni ode mnie.
Z tym motocyklem na pewno.
Ale z obcowania z tym motocyklem, powiem wam, że tak, brak podatności na zawirowania powietrza, jak za ciężarówką jedziesz.
Tak.
To jest coś, co bardzo rzuca mi się w oczy, wiesz, na czy mniejszych pojemnościach na przykład, nie?
Okej.
500 czy 600, cokolwiek. No, zresztą konstrukcja jest ważna, bo pewną 900 jechałem i ta sama moc, gabaryt niby ten sam, jednak tamten po prostu czuć było, że się huśtał, a ten po prostu, wiesz, no, mnie huśtało, a on sobie jechał, nie? Więc to jest tak, bardzo, bardzo, bardzo stabilny, po prostu przecina równiutko te strugi powietrza i bezpiecznie można jechać, nie?
Stabilnie.
Naprawdę, takie poczucie bezpieczeństwa, tam kurczę, wiesz, złoty 30, złoty 40 sobie lecisz i po prostu jest przyjemnie.
Jasne.
Jest tylko jeden minus, tu od razu powiem, minusa, tempomat działa do 127.
Jasne. Okej.
<laughs> Ale zauważyłem, że chyba w instrukcji jest napisane, że można go aktywować do 120.
Więc, a potem plusem można podbić na 127. Ale plusem bardzo dużym jest kanapa tutaj, bo można, tak jak ja mam 180 wzrostu, nie? I jestem totalnie przeciętny, przynajmniej takiego się uważam, i mogę siedzieć bardziej z przodu i mogę siedzieć bardziej z tyłu, nie? Że jeżeli tak jak po mieście, to sobie przesuwam się do przodu i wiadomo, rączki bardziej tutaj, panuj się nad nim, bardziej można pracować z motocyklem, a na trasie odsuwam się i pochylam się do przodu i wtedy taka bardziej sportowa jazda, ręce się nie męczą, także nie, bardzo, bardzo przyjemnie. No, dla mnie osobiście bardzo, bardzo przyjemny motocykl, no, robi wrażenie, nie?
Cześć, cześć, siemano.
<laughs> Serdecznie. Słuchaj, poza kamerą zapytałem Cię o dwa ulubione motocykle z naszej oferty.
Tak.
Powiedz nam, dlaczego, które i dlaczego.
Dokładnie. Słuchaj, no ten, którego nie widać za tobą, czyli Benicjusz TRK 702, ale bez X. I w moich ustach to często była gdzieś tam taka kontrowersyjna oferta, bo raczej ludzie, opinia, bo ludzie raczej mnie kojarzą z tym, że jestem małym kurduplem, który lubi zapitalać na dużych adventure'owych i terenowych sprzętach, a tu jednak 17 cali, szosa i tak dalej. Ale prawda jest taka, że wytłukłem ten motocykl na rumuńskich drogach, na Transalpinie i na Transfagaraskiej w tak niemożliwy sposób. Miałem tyle zabawy, stary, że to się w głowie nie mieści. To jego 70 koni, to jak ten silniczek fajnie chce się wkręcać, jechać i benki mają to do siebie w tych swoich konstrukcjach silnikowych, że im bardziej go kręcisz, im szybciej jedziesz, im wyższymi obrotami i co ciekawe, przy każdym przebiciu na kolejny wyższy bieg, to on chce jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, nie? Więc jest po prostu totalna petarda, bomba, plus do tego, niezależnie od tego, czego jeździsz nim spokojnie sobie po polskich płaskich okolicach, czy po górach Rumunii na 2000 metrów i tak wyżłopie piątkę. Więc to jest absolutna szosowo-turystyczna bomba, plus no cena, nie oszukujmy się, robi super robotę. Podoba mi się i ma ładny wyświetlacz, czego nie można powiedzieć o wszystkich Chińczykach.
Słuchaj, powiedziałeś mi też poza kamerą, że czujesz się trochę ojcem chrzestnym <laughs> sprzedaży 700. Powiem od razu, że 700 z 702 razem to jest do września łącznie prawie 800 sztuk, więc to jest jakby mega wynik, jesteśmy bardzo dumni i zadowoleni z tego. Co najważniejsze, klienci również są zadowoleni.
Słuchajcie, świat się rozwija. Jesteśmy coraz bardziej blisko Europy, blisko tych wspaniałych krajów, gdzie jest ciepło, jest tolerancyjnie, w związku z czym nie mogę ominąć mojego partnera, z którym jesteśmy razem, dwoma tatami, tatusiami <laughs> tego sukcesu, czyli Kamila z Fotomotoblog, z którym razem jeździliśmy. Nie wiem, czy jesteśmy, ale prawda jest taka, że za każdym razem jak spotykam kogoś na Benku, czy X-ie, czy bez X-ie, to gdzieś tam jest, a ty, to przez ciebie go kupiłem, nie? A potem się okazuje, że jednak jest zadowolony, więc chyba wszystko git.
Nasza impreza powoli dobiega ku końcowi, podobnie jak sezon. Jesteśmy bardzo wdzięczni za pogodę, którą mamy. Trafiły nam się piękne 3 dni, mimo że połowa października, to mamy słońce i 20 stopni. Krótkie podsumowanie tego sezonu. Jaki to był sezon? Na pewno intensywny, na pewno zaskakujący i bardzo dynamiczny. Sezon z ogromnym popytem. Cały rynek jednośladów urósł ponad 36% rok do roku. Przy czym marka Benelli, którą zostawiłem na koniec, aby ją szczególnie wyróżnić i podkreślić jej wynik, bo marka Benelli urosła dwa razy więcej niż rynek, czyli w porównaniu do roku 23 to jest wzrost o 67%. Oczywiście głównymi końmi pociągowymi tego wzrostu są modele TRK, TRK 700 i TRK 702X. Sumując ilość sprzedanych obu tych modeli, to jest ponad 780 sztuk. To są dane do września, do końca września. Jest to ogromna ilość. W zasadzie jest to, jeżeli sumujemy właśnie te dwa modele, to jest największy wynik nie tylko w segmencie, ale w ogóle wśród motocykli na całym polskim rynku. Przewyższają tylko pojedyncze skutery ten wynik, więc przede wszystkim ogromnie Wam dziękujemy. Dziękujemy za zaufanie, dziękujemy za wybór właśnie tych maszyn. Cieszymy się też, że jesteście zadowoleni z tego tak naprawdę. Mamy dużo dowodów. To nie tylko wysoka sprzedaż, ale ona wynika też z tego, że użytkownicy 702 są naprawdę z nich zadowoleni. Na koniec to, po co zostały stworzone te maszyny, czyli do dalekich podróży. Na koniec mamy rozmowę dla Was z Moniką, która wybrała się na Bałkany swoim TRK 700 702. Także tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do rozmowy z Moniką, porozmawia z Jakub, a my widzimy się na początku listopada na EICMie. Do zobaczenia.
Cześć, jestem Kuba, miło mi Cię poznać.
Cześć! Monika, było miło, miło poznać.
Także wiesz, wpadliśmy z Warszawy, umówiliśmy się pewnie, jak wiecie, tutaj w Krakowie. Monika jest motocyklistką, w sumie taki trochę niecodzienny widok, bo dziewczyna, zgrabna dziewczyna i do tego motocykl typu adventure.
Tak.
No ale moim zdaniem pasuje, naprawdę wyglądasz na nim imponująco. Powiedz mi, Monika, dlaczego akurat ten model, co Cię skłoniło, żeby wybrać akurat TRK 702?
Moja droga zawodowa trochę połączyła się z tą firmą, więc też wiedziałam, jak firma działa, jaki sprzęt produkują.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że ufasz marce i wierzysz w to, że produkty są dobre.
Tak.
No bo jak wiemy wszyscy, słuchajcie, Benelli jest bardzo popularnym motocyklem we Włoszech. No niejako jest to logiczne, bo są to włoskie motocykle, wiadomo gdzie produkowane, ale jest to legendarna włoska marka.
Tak.
Natomiast w Polsce one jeszcze delikatnie raczkują, tych bęków pojawia się coraz więcej.
Coraz więcej.
Mamy sporo użytkowników, natomiast no, one muszą trochę przetrzeć szlaki. A powiedz mi, Monika, gdzie najdalej nim byłaś?
Wiesz co, dobrze, że pytasz, bo akurat w ten weekend, w niedzielę wróciłam z wyjazdu do Czarnogóry, a to otóż tym benkiem.
Ale <laughs> widzę, że jest czysty, więc chyba
Spędziłam 3,5 godziny, żeby go wyczyścić po tej podróży.
<laughs> małe spa. Małe spa się należało.
Należało się, motocykl przejechał ponad 3000 kilometrów z Krakowa do Kotoru i z powrotem.
Okej. To przez jakie kraje jechałaś?
Jechaliśmy przez Austrię, Słowację, Austrię, Węgry, Słowenię, całą Chorwację w dół tą magistralą adriatycką, więc świetne widoki, piękny asfalt, niestety trochę duży ruch, ale coś za coś.
Okej.
Te 9 dni, 9 dni, cała podróż.
To ile wam zajęło? Robiliście to na strzała? Okej.
Plan był taki, że nie było planu i to było najlepsze w tym wyjeździe.
Mhm. Można powiedzieć, Monika, że zjeździłaś już kawał świata na tym motocyklu. Czy było coś, co cię w nim zaskoczyło?
Czy coś mnie zaskoczyło? Nie. Nie zaskoczyło mnie, bardzo przewidywalny motocykl w zakrętach. Powiem szczerze, że byłam pozytywnie zaskoczona, jak te opony, mimo że są kostkowe, bo to są Pirelli STR-ki, jak dobrze pamiętam, jak one dobrze trzymają się asfaltu.
Aha.
Mimo wszystko jest jeden minus, są głośne, ale to jest coś za coś. To nie jest typowo szosowa opona, więc tutaj jest potężny plus za jazdę w deszczu. Motocykl się trzymał jak przyklejony, więc tutaj byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. Co jeszcze? Reaktywność na manetkę gazu, jak gdyby ta wymiana biegów, zmiana biegów, jak gdyby sprężystość jazdy jest bardzo przyjemna. Motocykl się nie dławi, żeby go przydławić naprawdę trzeba się postarać albo zaspać z redukcją biegów.
Mhm, mhm.
Praktycznie z każdego biegu ten motocykl ma rezerwę mocy, żeby przyspieszyć i to jest naprawdę świetne.
No bo tutaj mamy całkiem niezły moment obrotowy.
Tak. Mimo wszystko mamy 70 koni, jest dość duży moment obrotowy i przy tej masie nie ma tragedii, naprawdę nie ma tragedii.
Aha.
Motocykl jest bardzo reaktywny i przyjemny podczas jazdy. Nie trzeba się męczyć, nie trzeba go piłować, żyłować na wyższe obroty, żeby on jechał.
A powiedz mi, jakie prędkości przelotowe na autostradzie utrzymujesz? Jaka prędkość jest przyjemna? Oczywiście <laughs> znajdujemy się w Niemczech, gdzie nie ma żadnych ograniczeń prędkości. Możemy o tym oficjalnie mówić.
Jak najbardziej, jeśli jedziemy autostradą niemiecką, bez ograniczeń, to spokojnie 160, 170 ten motocykl jedzie.
<laughs> Tak jest. Bez fotoradarów. O!
Takie prędkości były do wytrzymania dopiero po dołożeniu deflektora.
No właśnie.
Bez tego przy moim wzroście dostawałam fizycznie prosto takim podmuchem wiatru w kask i było to strasznie nieprzyjemne. Dopiero po tym zabiegu motocykl był trochę przyjemniejszy w wyższych prędkościach.
Ale takie prędkości przelotowe typu 140, 120 bez problemu.
Mhm.
Żadnych problemów, drgań. Nawet jazda z kufrem centralnym, która często jest problematyczna, że motocykl wężykuje, czy działa jak żagiel.
Tak, działa jak żagiel, prawda?
Przy tej masie motocykla ja nie odczułam żadnego problemu, czy tam kierownica, czy żeby wchodziła w shimmy, czy coś się działo. Takie rzeczy nie występują.
A jak ze spalaniem?
Zależy, jak przyciśniesz. <laughs> W mieście no, średnio udaje mi się tak do 6 litrów, 5,5, w trasie zeszłam do 4,7.
Jasne, zależy jak jeździsz. No to dobry wynik.
Ostatnio jak jechaliśmy, to mieliśmy taki przejazd przez Austrię, czyli cały czas 70, 50, 70, 90 czasem, to cały czas, że tak powiem, w limicie.
Spokojne tempo.
Spokojnie tempo, to najmniejsze spalanie wyszło mi 4,6.
Rekreacyjno-krajoznawcze. Okej, okej.
Między jednym tankowaniem a drugim, więc naprawdę byłam zaskoczona, ale to była naprawdę taka jazda emerycka. Wiadomo jak to działa w Austrii tym bardziej.
Wiadomo, jak to jest. Mhm. Powiedz mi, Monika, jakieś plany na dalsze wyjazdy?
Plan jest taki, przynajmniej na przyszły rok, Alpy, więc Szwajcaria, Austria, Włochy, objechać jeszcze raz.
Okej.
No plan był taki w tym roku, ale niestety Stelvio i cała reszta okolicznych przełęczy była dalej zasypana i musieliśmy wybrać cieplejsze rejony, więc dlatego kierunek Czarnogóra.
Jasne.
Więc na pewno Alpy do objazdu jeszcze raz i na pewno jeszcze w tym roku pojadę nad morze, nad nasze polskie morze. To jest taki must have. W góry mam za blisko.
Jasne. Czyli Kaszuby plus objazd ewentualnie koło morza, bardzo ładne drogi.
<laughs> Jak najbardziej tak.
To co, Monika, ja ci bardzo, ale to bardzo dziękuję.
Było miło Cię zobaczyć.
Ja mam nadzieję, że polecimy się teraz gdzieś przejechać.
No pewnie, że tak. Ubieramy się i lecimy na Dobczyce.